Cześć, witajcie w kolejnej odsłonie tej serii filmów. A już w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was pięć gier wyścigowych na starszy komputer.
Yeah.
Na pierwszy ogień idzie gra o tytule Need for Speed Most Wanted z dwa tysiące piątego roku.
Unknown Brain. Marvin Devine.
Jest to dziewiąta odsłona legendarnego cyklu samochodówek wykreowanego przez koncern E A.
Uh, I'm saying bye to all the lies and all the
Standardowo deweloperzy zatroszczyli się o uzyskanie należytych licencji, aby w wirtualnej rzeczywistości znalazło się wiele autentycznych samochodów, takich jak na przykład B M W M trzy czy Mazda R X osiem. Każdy samochód można oczywiście tuningować zewnętrznie, jak i wewnętrznie, montować spoilery, zmieniać powłokę lakierniczą i tym podobne. Rozgrywka stawia przed nami zadanie uzyskania miana najlepszego ulicznego kierowcy z tak zwanej czarnej listy.
Find somebody else to love you one day. You'll realize the grass ain't greener on the other side. No, you did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
Drugą z gier w tym filmie jest gra pod tytułem Need for Speed Underground dwa z dwa tysiące czwartego roku. Jest to kontynuacja bestsellerowej gry Need for Speed Underground z dwa tysiące trzeciego roku, która odmieniła oblicze jednej z najpopularniejszych serii samochodowych. Akcja Need for Speed osadzona została w całkiem nowym mieście, Bayview, jednakże fabuła gry stanowi bezpośrednią kontynuację wydarzeń ukazanych w poprzedniej serii. W porównaniu do pierwowzoru w grze pojawiło się kilka zupełnie nowych trybów rozgrywki. Oprócz typowych gatunków takich jak sprint, circuit, drag czy drift, możemy także sprawdzić się w kilku nietypowych trybach, na przykład Outrun, Showcase czy Street X. Gra oferuje oczywiście tryb multiplayer przeznaczony tym razem dla maksymalnie sześciu graczy.
car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it. You so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying.
Kolejną z gier w filmie jest gra pod tytułem Flat Out dwa z dwa tysiące szóstego roku. Jest to druga część brutalnych wyścigów studia Bugbear Entertainment. W sumie w grze występuje szesnaście modeli samochodów, które są w pełni zmodyfikowane i każdy może je dowolnie ulepszać czy upiększać. W jednym wyścigu bierze udział maksymalnie ośmiu kierowców, co jest graniczną ilością osób, jaka może zmagać się równocześnie w trybie multiplayer. W przypadku rozgrywki jednoosobowej pozostałymi siedmioma opatentami zajmuje się komputerowa sztuczna inteligencja, która także doczekała się wielu usprawnień w stosunku do oryginalnego Flatouta. Każdy kierowca posiada swój indywidualny styl prowadzenia, predyspozycje oraz nastawienie względem przeciwników.
Przyszedł czas na grę pod tytułem Colin McRae Rally z dwa tysiące czwartego roku. Jest to piąta odsłona jednej z najpopularniejszych serii wyścigowych zapoczątkowanej w dziewięćdziesiątym ósmym roku przez brytyjskie studio Codemasters. Piąta część najpopularniejszej na świecie rajdowej serii z firmy Codemasters, promowanej imieniem i nazwiskiem słynnego kierowcy zawodów World Rally Championship Colina McRae'a. Główną oś zmagań w Colin McRae stanowi rozbudowany tryb kariery, w którym rozgrywkę rozpoczynamy jednej z niższych klas światowych rajdów, by z czasem awansować do grona czołowych kierowców. Usprawnienia nie ominęły silnika graficznego serii gry, a zwłaszcza interakcji z obiektami znajdującymi się na trasie przejazdu. Jeżeli zbyt agresywna jazda doprowadzi na przykład do kolizji z drzewem, to oprócz uszkodzeń widocznych na samochodzie, na drzewie także pozostanie ślad po zderzeniu. Kolejna gra to gra pod tytułem Trackmania United Forever z dwa tysiące ósmego roku. Trackmania to rozszerzona wersja wydanej w dwa tysiące szóstym roku kompilacji gier wyścigowych serii Trackmania. Deweloperzy ze studia Nadeo zdecydowali się uzupełnić zawartość pakietu o elementy darmowej Trackmanii Nation Forever. Główną atrakcją gry są ciekawie zaprojektowane trasy, których jest aż ponad dwieście pięćdziesiąt. Wszystkie są wypełnione licznymi skoczniami, korkociągami czy ostrymi nawrotami. Zawody rozgrywane są w szaleńczym tempie, dając niewiele czasu na wykonanie odpowiednich manewrów. Oprawa wizualna gry została nieznacznie poprawiona. Zmiany objęto zarówno wygląd startujących w wyścigach pojazdów, jak i otoczenie.